Zdarzało się, i to nierzadko, że z powodu kilku pajęczyn na suficie albo niezbyt dobrze umytego garnka e, zabierano kochającym rodzicom dzieci do domu dziecka albo do rodziny zastępczej. Dziewczynka z domu dziecka. W trzepocie skrzydeł łez nie słyszę, poza mną cicho echo łka, czy w domu dziecka bywa miłość? Kiedy cię widzę, wiem, że tak. Biały gołębiu, wpuszczę ciebie, tylko obetrę z okna łzy. Poszybujemy tam po niebie, opowiem tobie wszystkie sny. Siadłeś tak lekko na futrynie, cały mój smutek gubiąc gdzieś. Popatrz, już jestem na twym grzbiecie. W górę, gołębiu, wznieś się, wznieś. Och, jak wspaniale być w powietrzu, tulić się do twych białych piór. Jak jest mały ten dom dziecka, kiedy jesteśmy pośród chmur. Patrzę na miasto, w dali znika, a wiatr owiewa nas tak miło. Ach, miałam przejść i powiedzieć o tym, co nocą mi się śniło. Najpierw przyśniły mi się drzewa, najmniejsze wyrwał z ziemi wiatr, kazał mu rosnąć bez korzeni i rzucił w całkiem obcy świat. Potem przyśniła mi się pani, waga, co miała szale dwie, na jedną ktoś kładł same kłamstwa i bardzo bałam się w tym śnie. A kiedy indziej biały anioł, jak w ręku trzyma złotą nić i ją rozwija powolutku, a ja tak chciałam śnić i śnić. Wtedy mnie uniósł hen ku górze, w ciebie, gołębiu, zmienił się i usiadł tu, gdzie dom, podwórze, na trawie lekko sadzając mnie. Moi rodzice nas spostrzegli, w słońcu tak pięknie wyglądali. Ja do nich biegłam, oni biegli, potem tulili, całowali. Rozejrzałem się dookoła, ażeby ciebie dostrzec znów. Chciałem ci jeszcze podziękować, lecz nie starczyłoby mi słów. Biały gołębiu, tam za wzgórzem jest ukochany dla mnie dom. Popatrz, to widać już podwórze, a to rodzice moi są. Och, jacy smutni, zgnębieni, choć wokół kwitnie biały bez. Oni tęsknotą przytuleni, a oczy mokre wciąż od łez. O, usiedliśmy już, gołębiu, jak w moim najpiękniejszym śnie. Spostrzegli nas już mama z tatą. Biegną szczęśliwi, śmieją się. W trzepocie skrzydeł pocałunki, w trzepocie skrzydeł szczęścia łzy, a tam, gdzie smutek z okien spływa, biały gołębiu, jesteś ty. Dziękuję.